Cześć, do was bardzo cieplutko w pierwszym odcinku unboxingów skrzynek w C S G O. Jest ze mną Sebcza oraz Kamarsto.
Witam, witam.
Guten Morgen.
Dzisiaj otworzymy sobie jedną skrzynkę. Będzie to nie byle jaka skrzynka. Będzie to skrzynia strefy zagrożenia. Bez zbędnego przedłużania, otwórzmy nasz pojemnik. Jednakże pierw należy zakupić klucz. Klucz udało nam się nabyć dzięki pieniądzom z serii Heroes pięć. To wszystko dzięki wam, bez tego ten opening by się nie udał. Tak więc mając już kluczyk, tutaj pokażę wam jeszcze, o, jest kluczyk, widzicie, jest kluczyk. Otworzymy nasz pojemnik, użyjemy klucza. Uwaga, uwaga! Oczywiście tutaj chcemy jak najbardziej, żeby wypadł nam nóż, albo ewentualnie ten ładny kałaszek. Lecimy, widzowie, życzcie nam szczęścia. Będzie dobrze. Go. M cztery! Nice! Tak, jak można stan zobaczyć teraz? E, Minimal wear, uuu. Sprawdźmy na rynku, ile kosztuje nas ta emeczka?
Jaki kolor jasno-niebieski?
<laughs> Nijaki. Trzy zeta niecałe. No, jak ona wygląda, no taka czarno-srebrna, taka, ale czwórka, ja czwórką nie gram, ale w sumie zacznę w takim razie. No to...
A nie, to nie dla widza jakiegoś?
Nie, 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 nie dobili dużo. Jak dobiją tu y, tysiąc łapek w górę, to dostanę.
dziesięć, dziesięć tysięcy łap.
<laughs> No dziesięć tysięcy łapek, robimy giveaway na tą M cztery. Tymczasem mam nadzieję, że opening się wam podobał. To już na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli chcecie więcej openingów, w takim razie musicie oglądać serię z Heroesów, gdyż ona stanowi główne źródło tutaj dochodu na nasze openingi. E, dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie, oglądajcie Heroesy. E, do zobaczenia. Cześć!